Pytań i odpowiedzi. Pan Łukasz Sowul. Co pan sądzi o tym, że ze względu na brak krążenia elit agentura w końcu straci władzę w Polsce? Ich przodkowie może i byli podli, ale także byli inteligentni. Gdzie dziś natomiast nasze elity polityczne czy artystyczne to z każdym pokoleniem coraz więksi idioci. Wystarczy popatrzeć choćby na pana Schetynę, pana Petru czy panią Kidawę-Błońską. No ja aż tak surowo bym tych osobistości nie oceniał, chociaż rzeczywiście no, pani Małgorzata Kidawa-Błońska, która jest posągowa, no to nie popisała się ostatnio, kiedy tam pan poseł Budka jej suflował, co ma mówić, a ona to powtarzała głośno do mikrofonu. Rzeczywiście, no to nawet tam za komuny tak nie było, w każdym razie bez takiej ostentacji. No wcale tak nie musi być, dlatego że naszym przyjaciołom to właśnie tacy umiłowani przywódcy w naszym Bantustanie są potrzebni, także wcale tu krążenie elit nie zostanie zahamowane. Pan Grzegorz Kawa. Kłaniam się z góry, jak mało który, panie Stanisławie, no dziękuję bardzo. Oglądam każde pana nagranie w internecie. Oto moje pytanie. Dlaczego kupujemy od Amerykanów przepłacone Patrioty i F-35? Czy nie lepiej byłoby kupić od Rosji system S-400 lub S-500, do tego samoloty Su-57 oraz Su-335S, co by mogło znacznie wzmocnić nasz potencjał militarny i poprawić relacje z Rosją? Dziękuję bardzo za odpowiedź i dużo zdrowia życzę. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo za te życzenia. No, odpowiedź jest prosta. Dlatego, że Polska od 1999 roku jest w Sojuszu Północnoatlantyckim, a nie w Układzie Warszawskim, który już zresztą nie istnieje, ani w Związku Białorusi i Rosji. Także to wyjaśnia przyczyny, dla których nie kupujemy broni w Rosji, tylko w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone w ogóle mają do nas trzy interesy. Po pierwsze taki, żebyśmy udostępniali Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla potrzeb jakichś tam rozgrywek globalnych, które Stany Zjednoczone prowadzą, no i to robimy. Tyle tylko, że no, nasi umiłowani przywódcy nie potrafią wyciągnąć z tego korzyści dla Polski, bo Polska powinna być moim zdaniem za to wynagrodzona. Drugi interes, jaki Stany Zjednoczone mają do nas, to żebyśmy kupowali właśnie broń amerykańską. No i trzeci, żebyśmy kupowali amerykański gaz. No i my to wszystko robimy jako lojalni sojusznicy. Czasami nawet wychodzimy przed orkiestrę, tak jak pan minister, który zapowiedział, że Polska tam zapłaci 2 miliardy dolarów za utworzenie Fortu Trump. No, myślę, że to za wcześnie było. Pan Błaszczak się trochę pośpieszył, bo dobrze było poznać odpowiedź na pytanie, ile Amerykanie gotowi są wyłożyć na ten Fort Trump na terenie Polski. No ale już trudno, no takich mamy, taki, sorry, taki mamy klimat. Pan Marek Kowalski. Jak pan myśli, gdzie skończy Konfederacja lub kto ją wchłonie? No, na razie nie myślę, na razie Konfederacja istnieje i nie zamierza się kończyć. Rozumiem, że pańskie pytanie zawiera ukryte życzenie czy ukryte oczekiwanie. Ja akurat takich oczekiwań nie mam, w związku z tym no, ani na jedną część, ani na drugą część nie potrafię odpowiedzieć. Pan Robert Majka. Panie Stanisławie, dwa pytania. 100 razy podniesiona norma PEM i 5G. Pana zdanie. Nie mam zdania, bo nie bardzo wiem, o co chodzi. Tu 5G to rozumiem, że te promieniowanie elektromagnetyczne, ale na tym się nie znam i nie chciałbym tutaj się wymądrzać. Pan Konrad Makselan. Ach, to może ostatni, patrzcie, patrzcie, młodzi pan Stanisław, może ostatni, co tak słowem wodzi. No, <laughs> proszę, proszę. Dziękuję bardzo. Proszę o odpowiedź na dwa pytania. Dziwnym trafem, zbiegiem okoliczności, zrządzeniem losu prawie wszyscy najwięksi gracze na przecież w miarę wolnym rynku, Google, YouTube, banki itp. są śmiertelnymi wrogami Kościoła katolickiego i tradycyjnych wartości. Jak pan myśli, dlaczego tak jest? I to niezależnie od tego, czy to Chiny, czy USA. Jak widać, ich celem jest rząd dusz. Wolny rynek, piękna idea, tylko co gdy na szali leży przetrwanie naszej cywilizacji. Być może tylko zdrowe państwo może pomóc ją ratować w walce z tak potężnym wrogiem. No, ja od lat mówię, że przez świat, a zwłaszcza przez tę część świata, w której my żyjemy, to znaczy Europę i Amerykę Północną, przewala się rewolucja komunistyczna, która nie toczy się wbrew instytucjom.
tylko z wykorzystaniem możliwości instytucji, co jest efektem tak zwanego długiego marszu przez instytucje, proklamowanego jeszcze w 1968 roku. Ci, którzy tam rozpoczęli ten długi marsz, opanowali instytucje. No i oczywiście, ponieważ Kościół katolicki przez promotorów rewolucji komunistycznej jest uważany za wroga numer jeden, nawet nie plutokraci, tylko właśnie Kościół katolicki, to nic dziwnego, że wszyscy go tutaj zwalczają. Jeśli ja nawet nie wiedziałem, że Chińczycy też, ale to by mnie tak specjalnie nie dziwiło, dlatego że Chińczycy wcale nie są zainteresowani w tym, żeby cywilizacja łacińska przetrwała. Przeciwnie, są zainteresowani w tym, żeby cywilizację łacińską zdominowała cywilizacja chińska, bo tak jak zauważył Feliks Koneczny, cywilizacje ze sobą walczą, a nie ze sobą kolaborują. No i tak jest, po prostu dlatego tak jest. Natomiast czy państwo może nas przed tym uratować, zdrowe państwo mógł przed tym nas uratować? No właśnie problem polega na tym, że nasze państwo na przykład uczestniczy w Unii Europejskiej, gdzie instytucje zostały już dawno opanowane przez zwolenników komunistycznej rewolucji. Kto tam jest? No, już nie mówię nawet o partiach komunistycznych, bo one przecież funkcjonują w państwach zachodnich. Ich wpływy nie są takie duże, natomiast ogromne wpływy mają partie socjaldemokratyczne, które wprowadzają tyle komuny, ile tylko mogą, a nawet partie denomine chadeckie. Przypomnę, że w Holandii tam różne takie wynalazki komunistyczne to wprowadziła właśnie chadecja. Więc ja nie bardzo tutaj nie bardzo miałbym zaufanie takie bezgraniczne do państwa nawet zdrowego. Tylko upatrywałbym remedium na to, bo to tam cywilizacja przetrwa dopóty, dopóki ludzie, którzy ją tworzą, będą zainteresowani w jej przetrwaniu. Jak przestaną być zainteresowani w jej przetrwaniu, no to to doprowadzi do upadku tej cywilizacji. Takie rzeczy się zdarzały, więc to nic nowego pod słońcem. No i moim zdaniem to jest remedium właściwe.
Natomiast no, tu no, wolny rynek, owszem, ale to dlaczego my nie tworzymy takich przedsięwzięć o takim zasięgu jak na przykład Google czy YouTube? Trzeba by to robić i wtedy byśmy nie byli zdani na to, co oni robią. Drugie pytanie. Dawno temu słyszałem na internecie, jak opowiadał pan dowcip w języku rosyjskim. Czy mógłby go pan teraz znów przytoczyć? Pamiętam tylko, że były tam słowa takie, że agresor, no i nie myli polityki i tak dalej. Czy był pan uprzejmy wyjąć z rękawa również jakiś inny dowcip czy anegdotkę w tym pięknym języku? No to był taki trochę już taka stara anegdotka z lat 60., kiedy trwała wojna w Wietnamie. No i tam Natasza czyta prawdę i tam ktoś, autor pomstuje na Amerykanów i występuje tam słowo agresor, agresor bez przerwy. No a Natasza nie rozumie tego i mówi: Wania, skaży mnie, co jest taki agresor. O, Wania mówi: agresor, Natasza, no проверим словари. Zagląda do słownika i powiada, a знаешь, агрессор это такой человек, который нападает другого. Например, германцы w 41 году, теперь американцы w Wietnamie, вот это агрессоры. A Natasza mówi, Wania, a как ty mnie napał? Ty тоже był agresor? Na co Wania obruszony mówi, no Natasza, nie mieszaj ty polityki z bladźtwom. Także <laughs> to jest ta anegdotka. Pan Edward Przepióra. Drogi panie Stanisławie, chciałem zapytać o rolę historii. Jak ona jest pisana, po co i czemu właściwie ta historia służy. To wszystko w kontekście jej interpretacji, ciągłego przepisywania i politycznego wykorzystywania. Pozdrawiam. No, częściowo sobie pan odpowiedział na to pytanie. Historia, podobnie jak inne nauki, biorą się z ciekawości. Ludzie są ciekawi, jak było, jak jest. No to dlatego nauki przyrodnicze się rozwijają, bo to chcą się ludzie dowiedzieć, jak jest. Naprawdę nie tam <laughs> jak powinno być, tylko jak jest. O, na pytanie, jak powinno być, to tam odpowiadają ideologie różne. Natomiast, ale one nie mają charakteru naukowego. Natomiast historia, no to ona tym się różni od innych nauk, że nie można tutaj przeprowadzać eksperymentów, bo tam w innych naukach to jest to możliwe, natomiast w przypadku historii nie. Możemy tylko konfrontować to, co myślimy na temat przeszłości, ze źródłami. No i to mówię, no, znajomość historii się przydaje, bo to tak Nie jest tak, że to świat się zaczął z naszym urodzeniem, tylko już istniał przedtem. W związku z tym, jak ktoś myśli, że dopiero teraz odkrył te problemy rozmaite, z którymi się styka, no to się myli. To i one były wcześniej i ludzie jakoś na rozmaite sposoby reagowali i z tego można wyciągnąć wnioski. No, starożytni Rzymianie, którzy każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji, to mówili, że historia est magistra vitae, czyli historia jest nauczycielką życia. Rzeczywiście coś w tym jest. I pan Agamona. Panie Stanisławie, jakie korzyści mieli Szwedzi z tego potopu, który nam zafundowali? Gorąco pozdrawiam. Podwójne. Po pierwsze, Szwecja wtedy była w ekspansji, która dopiero po wojnie siedmioletniej została wyłączona już w ogóle z rywalizacji o, że tak powiem, tu hegemonię w Europie, a wtedy jeszcze nie. Wtedy w XVII wieku była w pełnym natarciu. No i omalże nie udało się jej doprowadzić do sytuacji, że Bałtyk stałby się wewnętrznym morzem szwedzkim, tak jak Morze Śródziemne w starożytności było wewnętrznym morzem rzymskim. No to się nie udało. Natomiast druga korzyść, no to był rabunek. To wszystko to, co Szwedzi zrabowali, to no czy nie wszystko im się udało wywieźć, ale jak niedawno była taka susza, chyba 2 lata temu w Polsce czy 3, no to poziom wody w Wiśle bardzo opadł i wtedy można było zobaczyć to, czego się Szwedom nie udało wywieźć, takie różne kamienne ozdoby tu z warszawskich pałaców i kamienic. Akurat galera, którą to spławiano do Gdańska, się wywróciła czy zatonęła, no i to wszystko już wylądowało na dnie Wisły, nie było, ale jest w całkiem dobrym stanie. Ja też widziałem takie różne zdobyczne rzeczy w Uppsali, no bo to już oni tego tam nie oddali. To już, jak to mówił Władysław Gomułka, władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, a cóż dopiero trofeów, prawda? Pani Katarzyna Panek, nasz ukochany panie Stanisławie, nadziejo polskiego narodu, która, jak niektórzy mawiają, jest matką głupich. No, to tak.
Ale nie przeszkadza to w byciu, jej to w byciu uroczą kochanką odważnych. Od jakiegoś czasu nurtuje mnie pewne pytanie. Obecnie w Polsce obserwujemy coraz więcej zniewieściałych i mało męskich kawalerów. Czy mógłby pan podzielić się tajnymi sposobami, radami na oczarowanie przedstawicielek płci pięknej stosowanymi za czasów pana młodości oraz krótko opowiedzieć nam o różnego rodzaju zachowaniach grzecznościowych i tych bardziej uszczypliwych? Życzę 200 lat życia i serdecznie pozdrawiam. Dziękuję bardzo. No, myślę, że to się bierze przede wszystkim z edukacji. Proszę zwrócić uwagę, że młodzi ludzie, dzieci rozpoczynają edukację w przedszkolach. No i z kim tam się stykają? Tam się stykają z paniami przedszkolankami, które są pełne dobrych chęci i tamtego, ale nie wpajają, bo nie potrafią wpoić swoim wychowankom takich cnót męskich, tylko raczej no, przekazują im to, co same potrafią, to znaczy takie cechy kobiece. Podobnie jest w szkołach. Podobnie jest w szkołach. Szkoły są sfeminizowane, zawód nauczycielski jest sfeminizowany i to nie dlatego, że ktoś ma złą wolę, tylko po prostu inaczej być nie może. Wreszcie, i tutaj już jest grzech śmiertelny, który my tolerujemy, mianowicie literatura. Literatura dla dzieci i młodzieży. No ja pamiętam jeszcze za moich czasów, to tacy młodzi chłopcy jak ja do szkoły podstawowej chodziłem w Bełżycach, tam nie było żadnych innych rozrywek poza biblioteką miejską. No i ja tam w drugiej klasie szkoły podstawowej się zapisałem i bardzo dużo książek wypożyczałem i czytałem mniej więcej 2 do 3 nawet tygodniowo, więc byłem takim pochłaniaczem książek. No i co czytałem? Ano, na przykład bardzo mi się podobały i nawet wróciłem do tej, nie tyle do lektury, co do wspomnień w ubiegłym roku, kiedy byłem na Nowej Zelandii w Auckland, to mi się przypomniała taka powieść Juliusza Verne'a 2 lata wakacji. To była powieść o tym, jak młodzi ludzie, którzy się znaleźli na bezludnej wyspie, właściwie z bardzo niewielkimi możliwościami tam przeżycia, budują tam cywilizację, budują imperium, nawet do tego stopnia, że potrafią stawić czoło bandytom, którzy tę wyspę chcieli przejąć. Także Tego rodzaju literatura uczyła młodych ludzi, mężczyzn, znaczy chłopców. No i jeszcze w dodatku harcerstwo też wtedy jeszcze było takie porządne, bo ja w harcerstwie byłem po 56 roku, kiedy to dopuszczono, potem oni zniknęli z harcerstwa, ale wtedy jeszcze coś się stało, dopuszczono takich przedwojennych instruktorów do pracy z harcerzami. No to byli przeważnie ludzie z szarych szeregów, akowcy, więc to atmosfera była wspaniała. Atmosfera była wspaniała. Potem to się skończyło, przyszli tacy partyjni tam aparatczycy, no to już tam nie było czego szukać w harcerstwie, ale początkowo tak było. No i to nas ukształtowało. I młody człowiek, no ja powiem tak, że za moich czasów było nie do pomyślenia, żeby jakiś młody człowiek był na utrzymaniu, nie wiem, żony czy dziewczyny swojej. To po prostu, jeśli ktoś coś takiego robił, no to była szuja, z którym nikt nie chciał utrzymywać żadnych stosunków towarzyskich. No teraz słyszałem, że to jest dosyć powszechne. No i to są rezultaty tych zmian. I pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, dlaczego lewica, komunizm, socjalizm itp. od niemal początku popiera aborcję? Dosyć trudne pytanie. Który polityk, a to drugie, według pana od 1989 roku przyniósł Polsce najwięcej pożytku? No dlaczego komuna popiera aborcję? Z tego powodu, że komuna dąży do zniszczenia cywilizacji łacińskiej, która jest największym wrogiem Żydów i właśnie komuny, czy Żydokomuny, o tak to ujmijmy, bo to nie trzeba o takich rzeczach mówić bez lęku, ale bez zacietrzewienia, ale i bez lęku. No i aborcja, to znaczy dopuszczenie do możliwości zabijania, do legalizacji dzieciobójstwa, bardzo mocno oddziałuje na taką erozję organicznych więzi społecznych. I zanik poczucia obowiązku, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet, bo to nie bez kozery tacy filuci rozmaici, tam się przyłączają do tego strajku kobiet, tam parasolki otwierają, tyłku i tak dalej, dlatego że wtedy mogą tam bzykać bez żadnej odpowiedzialności, której im brakuje. Bo normalny człowiek, jeśli już coś robi, to bierze za to odpowiedzialność, a tutaj ani jedni, ani drudzy nie chcą brać odpowiedzialności za cokolwiek. No i to jest takie bydełko, które komuniści mogą zapędzić bez trudu do wspólnej obory i to traktować je jako stado użytkowe. I właśnie z tym mamy do czynienia w tej chwili, między innymi pod pretekstem epidemii koronawirusa. Co do polityka, no to mam jednego takiego polityka, zdziwicie się Państwo, uważam, że z tych polityków po 89 roku, to znaczy od 89 roku, to był Mieczysław Wilczek. To był Mieczysław Wilczek, który po prostu zlikwidował ustrój socjalistyczny w gospodarce. I szkoda, że nie miał później już wpływu na to, co się w państwie działo, bo następni politycy przywrócili socjalizm w gospodarce, a skutki tego odczuwamy do dzisiejszego dnia i będziemy odczuwać jeszcze później. Na czym to polegało? No przypomnę, że ustawa o działalności gospodarczej autorstwa Mieczysława Wilczka odblokowała narodowy potencjał gospodarczy w ten sposób, że zniosła konieczność uzyskiwania zgody władzy publicznej na prowadzenie działalności gospodarczej. Tam w ustawie było, że każdy ma prawo prowadzenia działalności gospodarczej i drugie, że dozwolona jest każda forma tej działalności, która nie jest zakazana przez prawo. I historia ustawy o działalności gospodarczej to jest historia jej nieustannych nowelizacji. W ciągu pierwszych 10 lat obowiązywania tej ustawy nowelizacji było co najmniej 60, czyli musiały być kilkakrotnie w ciągu roku przeprowadzane i każda z tych nowelizacji polegała na dopisywaniu coraz to nowych przypadków reglamentacji. W rezultacie, tak jak w pierwotnej wersji ustawy o działalności gospodarczej było tylko, o ile pamiętam, 11 przypadków, kiedy takie pozwolenie władzy publicznej, czyli koncesjonowanie było wymagane, to po 10 latach koncesje, licencje, zezwolenia i pozwolenia, więc różne formy reglamentacji obowiązywały już, zostały przywrócone w 202 obszarach działalności gospodarczej. No i ten proces cały czas się rozwija, a w ramach zwalczania skutków epidemii koronawirusa będzie jeszcze bardziej postępował, bo biurokracja z władzy raz zdobytej nie zrezygnuje nigdy. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. W ten sposób wyczerpaliśmy kolejny cykiel. No i do zobaczenia przy następnym cykielu.